Jan Lodzik z nami, Tomasz Sarara tak dosyć czarno widzi przyszłość K jeden w Polsce. Jak to wygląda u Ciebie?
A czy czarno? No nie wiem, mam nadzieję, że D S F się trochę odrodzi, bo, bo tak jakby płacił dobre pieniądze i te gale były utrzymywane na dobrym poziomie. No w Polsce K jeden raczej się nie przyjęło, na pewno się nie przyjęło tak jak M M A. M M A to jednak jest tak naprawdę główny, główny styl walki, w którym się biją najmocniejsze federacje, największe pieniądze, najwięksi sport, sponsorzy, więc wszystko się toczy wokół M M A. Fajnie by było, gdyby K jeden zabłysnęło, ale raczej, raczej wątpię, na pewno nie teraz.
Zaufałbyś ponownie D S F, gdyby ta organizacja wróciła?
Czy ja zawsze dostawałem pieniążki na czas, także ja z tym nigdy nie miałem problemu. E, dobrze żyłem z federacją, dobrze żyję z federacją, e, więc, więc gdyby mi zaproponowali walkę, no to pewnie bym ją przyjął.
Sporo kickbokserów szuka walk za granicą, sporo chce przejść do formuły M M A. Co ty o tym sądzisz? To jest dobry krok?
Dobry krok dla człowieka, który potrafi się dostosować, bo to jest zupełnie inna walka, ale ja od zawsze powtarzałem, że na przykład jeśli chodzi o mnie, no to im więcej mogę, tym lepiej się biję, więc tak, planuję przejść też płynnie do M M A, już nawet jest walka już zaklepana pod koniec tego roku w grudniu, nie będę mówił gdzie i z kim, ale, ale już jest zaklepany debiut, także będziemy, będziemy walczyć w M M A. E, mimo, mimo, mimo to e, na chwilę obecną e, mocno będę to mieszał z K jeden. Zobaczymy, jak dalej to się wszystko potoczy. Na razie i K jeden, i M M A.
Mówi się, że K S W ma być w grudniu, ale to chyba nie jest ta gala.
E, nie, to jeszcze nie jest ta gala. Jeszcze na K S W troszeczkę za, za wcześnie, ponieważ e, nie mam doświadczenia w M M A zawodowym, e, także muszę je zdobyć, ale z K S W też rozmawialiśmy.
Robin van Roosmalen, mistrz Glory, na początku mieszał walki K jeden z walkami w M M A, ale w końcu zrozumiał, że jednak nie da się tego połączyć i w tej chwili zdecydował się tylko i wyłącznie na M M A. Myślisz, że to są względy finansowe, czy są to względy sportowe i skupienia się na tych pozostałych elementach, bo trening jest diametralnie różny od tego, co stosujesz w stój-, stójce, tak?
Mhm. Szczerze mówiąc, podejrzewam, że to po prostu chodzi o e, ogólnie przygotowania właśnie, że to są skrajnie różne przygotowania e, i inne sparingi, w ogóle inny timing, inna czutka, inna pozycja. E, pewnie ciężko to mieszać. Ja mimo wszystko spróbuję i stara, będę starał się na własnych błędach wyciągać wnioski, bo, bo z własnych błędów trzeba wyciągać wnioski, więc e, a, raczej chcę na początku bić się i K jeden i M M A. Robin pewnie zauważył, że, że, że to nie przejdzie. Poza tym, jeśli się ma dobre propozycje już z M M A, No to one zawsze będą lepsze niż w K jeden, tak uważam, więc, więc to, to, to jednak chyba, chyba w tą stronę po prostu tam poszło, że już były te propozycje, że są dobre pieniążki, że dobrzy sponsorzy, e, no i jednak trzeba wszystko ujednolicić z czasem, co również zamierzam zrobić.
Jeśli chodzi o, jeśli chodzi o e, zawodników e, kickboxingu, tak, no bo tych organizacji kickbokserskich jest nie mniej niż organizacji M M A. Co jest takiego w polskich zawodnikach, że nie są rozchwytywani w Glory, nie są rozchwytywani w Kunlunie, nie są rozchwytywani chociażby w One F C, które płaci pieniądze niebotyczne jak na warunki kickbokserskie, jak na warunki chociażby M M A także, bo turnieje o milion dolarów, no to umówmy się, niewiele jest takich turniejów nawet w M M A.
Mhm. Mhm. Tak. Tak. E, ciężko mi powiedzieć, co jest tego, e, tak jakby przyczyną. E, wydaje mi się, znaczy generalnie z, e, tak jakby z własnej autopsji wiem, że ciężko się tam dostać, bo żeby się tam dostać, trzeba, e, mieć znajomości, to jest dużo polityki, e, m, trzeba po prostu to mieć. No ja na przykład nigdy nie miałem, więc nie mogłem się tam dostać, aczkolwiek jakieś tam propozycje były, tylko zanim do tego by doszło, no i to, to długa, długa droga. E, dlaczego nie ma na to, na, na polskich zawodników tak jakby zapotrzebowania? E, może też, e, wynika to z, e, dosyć... E, Po-, Polacy, m, wydaje mi się, że bardzo tak jakby na, na, na ten rekord stawiają, na wygrane i tak dalej. Bardziej kalkulują. E, zawodnicy, czy to z Maroko, czy nie, nie, oni nie mają tam techniki, czy tam, czy Az-, czy Azja, to bardziej jest taka charakter, tam nie ma za dużo techniki, nawet w Glory, jak, jak, jak się, e, można zaobserwować, tam nie ma za dużo techniki, tam jest po prostu charakter, jest bomba, e, w ręce, w nodze, e, i, i, i myślę, że chyba, chyba to właśnie mało kalkulacji, że ta, e, właśnie mniejsza jakby kalkulacja powoduje to, że tamci zawodnicy są bardziej rozchwy-, bardziej jakby potrzebni, e, tym federacjom niż, niż, niż my, e, Polacy. Aczkolwiek Polacy ma, bardzo do-, dobrą stójkę mają, więc nie wiem.
Są, są, są bardziej szaleni tamci zawodnicy niż Polacy?
Szaleni, chyba o to chodzi, chyba że mnie, czują, że mają mniej do stracenia i po prostu wolna Amerykanka, wchodzą, wchodzą i jest ogólnie ogień i, i chyba to o to chodzi właśnie. Mniejsza kalkulacja.
Cofnę się do M M A, bo jednak M M A Rocks zobowiązuje. W jakiej kategorii wagowej się będziesz bił w grudniu?
E, w sześćdziesiąt jeden kilo. E, a, e, ważę na co dzień sześćdziesiąt siedem, no sześćdziesiąt osiem kilo, teraz troszeczkę sześćdziesiąt siedem, bo troszeczkę na redukcję już wchodzę, e, ale sześćdziesiąt jeden kilo. sześćdziesiąt sześć to by było dla mnie za dużo, bo chłopaki zbierają pewnie z osiemdziesięciu. E, mimo że się biję z takimi, no to w zapasach jednak, e, ciężko. <laughs> Ciężko.
Jak te zapasy właśnie podobają ci się?
E, zapasy jak najbardziej. Teraz też, e, w dużej mierze się skupiłem na brazylijskim jiu-jitsu, jako że jestem, e, aktualnie zafascynowany Diazem. Znaczy wcześniej też zawsze śledziłem jego karierę, ale jego wytrzymałość na ciosy i, e, fakt, że albo ciebie skończy w stójce, albo ciebie podda, mi się bardzo podoba i gdzieś też chcę ten aspekt, e, u siebie wyszkolić, przede wszystkim brazylijski jiu-jitsu, żeby uciekać, bo ja jestem jednak śliskim zawodnik-, Z zawodnikiem, którego ciężko sobie w tym parterze ustawić i ciężko mnie też sprowadzić. Zapasy bardzo fajnie. A, i też e, ćwiczę, e, kurczę, no podoba mi się wszystko, im więcej mogę, e, tym więcej, tym lepiej się biję, a zawsze stawiałem na to, żeby być wszechstronnym zawodnikiem e, i takim atletycznym. Gimnastykę cały czas robię i robiłem od lat, więc to nie jest jakimś dużo, dużym dla mnie e, problemem się dostosować teraz po prostu do tych formuł walki.
Wielkie dzięki.
Dziękuję wam bardzo.
Widzimy się w grudniu. Dzięki.
Jasne.